Witam Was wszystkich. Wyruszyłem na krótki spacerek przed siłownią. Na chwileczkę przestało padać. Jeszcze raz najlepszego w nowym roku. Dziękuję za wszystkie życzenia dla mnie, dla mojej rodziny, zwłaszcza dla mojej babci. Dziękuję, że dajecie łapeczki, że piszecie komentarze i że czasami puścisz reklamę Nygusowi, parę groszy do kieszonki wpadnie. Wczoraj, 2 stycznia, po siłowni pobiegłem od razu po jakieś niewielkie zakupy. Do sklepu, w którym mnie już dobrze znają, trafiłem na ekspedientkę, o której wam nieraz wspominałem. Mówię: dzień dobry, najlepszego w nowym roku. Bardzo się cieszę, że na panią dzisiaj trafiłem. Pani pewnie też się bardzo cieszy. Już się uśmiechnęła. Co pan potrzebuje? Patrzę za tą ladą, jest sałatka warzywna, ale jakaś taka przyżółknięta. Mówię, ta sałatka jest zjadalna, żeby pani mnie nie miała na sumieniu. Patrzy na mnie, mówi, wyłożona była przed Sylwestrem. Mówię, no taka jakaś nieświeżo wygląda. To chwileczkę ja pobiegnę, zobaczę w magazynie, może mam wiadereczko, to dam panu świeżej. Znalazła, przyniosła. Mówi, ile tej sałatki? Mówię, taki mały pojemniczek. Po mały pojemniczek ja leciałam na magazyn. Mówię, proszę panią, jak wezmę duży, to się nie pojawię przez kilka dni, będzie pani za mną tęskniła, a jak wezmę mniejszy, to się znowu niebawem zobaczymy. Zaczęła się śmiać, mówię, humorek widzę, pani w nowym roku dopisuje. Mówi, no nie za bardzo, ponieważ 11 stycznia muszę dotrzeć do Warszawy pod Belweder. Mówię, a co się tam dzieje? Jest jakiś pochód, ponieważ zlikwidowali jej telewizję Trwam. Mówię, jak będzie pani dla mnie miła, to może panią podrzucę. Zaczęła się śmiać. Słuchajcie, poszedłem do apteki. Poszedłem do apteki po kropelki do nosa. Stoję przy tej kasie. Babeczka mnie obsługuje, obok kilka okienek. Słuchajcie, nagle ktoś w tej aptece puścił cichacza. Ale takiego, słuchajcie, że wszystko poleciało w moją stronę, aż mi paszczę wykrzywiło.
Ten cichacz najwyraźniej przez tą szybę wleciał tam do tej pani farmaceutki, co mnie obsługiwała. Ta się tak na mnie patrzy. Ten cichacz gdzieś poleciał za mnie, kolejka za mną. Ludzie na mnie tak patrzą z takim niesmakiem, a obok przy okienku stało starsze małżeństwo i najwyraźniej któreś z nich puściło takiego obrzydliwego, paskudnego cichacza, a mi aż się głupio zrobiło, bo wszyscy się na mnie patrzą, tak jak ja bym był winien, słuchajcie. Powiem wam, ludzie po prostu zachowują się czasami gorzej niż zwierzęta. Jak można w pomieszczeniu zamkniętym, gdzie jest pełno ludzi, puścić takiego śmierdzącego bąka? Poczułem się normalnie nieswojo, poczułem się, jakbym ja to zrobił. Wszyscy się na mnie lampią. Szybko zapłaciłem i wyszedłem. Jak zamykałem drzwi od apteki, się obejrzałem, to wszyscy na mnie się lampili. Słuchajcie, powinno to być normalnie karalne. Tak, uważam, że coś takiego w miejscu publicznym, w miejscu zamkniętym powinno być karalne. Normalnie mandat 500 i korek, zatyczka w tyłek. Jak można coś takiego zrobić, to co, nie można wytrzymać, żeby wyjść na zewnątrz, albo przepraszam, muszę wyjść, puścić tego bąka gdzieś na zewnątrz, a nie zaczadzić, słuchajcie, całą aptekę? Piszcie w komentarzach, co na ten temat myślicie. Wracam do chaty, jestem już przed swoim blokiem, idzie jakaś babeczka ubrana jak cyganka, czarne włosy, kolczyki i sama do siebie gada, nie? No ja do ciebie zadzwonię, ja do ciebie oddzwonię i tak dalej, coś tam pierniczy pod nosem. Ja tak patrzę na nią, żadnej słuchawki nie ma, telefonu nie ma, gada do siebie. Ale idzie takim krokiem troszeczkę jeszcze sylwestrowym, nie? Stanąłem pod swoją klatką, palę fajkę. Ona przechodzi obok, patrzy tak na mnie. Mówi, proszę pana, która jest godzina? Mówię, nie wiem, nie mam zegarka. Szczęśliwi czasu nie mierzą. Mówię, będzie gdzieś koło 18. Widzę, że babeczka jest na bani. Taka, ja wiem, rycząca 70. Ona się patrzy na mnie, a pan jest taki szczęśliwy, że pan zegarka nie nosi? Mówię, proszę panią, nie noszę. No ja jestem nieszczęśliwa, bo mi nawala serducho. Mówię, to kiepska sprawa, zdrówka na nowy rok. Ona się patrzy, mówi, przegięłam z drinkami w Sylwestra.
Za dużo namieszałam, ale widzę, że jest wstawiona, nie? Mówię, no chyba ten Sylwester się troszeczkę pani przedłużył, bo widzę, że do dzisiaj panią jeszcze troszkę trzyma. <laughs> Uśmiechnęła się, mówi, ja panu też życzę najlepszego, dużo pieniędzy. Zastanowiła się, mówi, a w sumie pieniądze nie są ważne, najważniejsze jest zdrowie. Mówię, dokładnie tak, jeszcze raz dla pani zdrówka. No i poszła sobie krokiem takim troszeczkę bujającym. Palę fajkę pod klatką. Podjeżdża moja sąsiadka samochodem, zaparkowała. Nie wysiada, nie wysiada, nie wysiada z tego samochodu. W końcu wysiadła, coś wyjęła z tyłu. Potem zamknęła ten samochód, coś jej się przypomniało, otworzyła, coś wyjęła z przodu. Chyba z 3 razy zamykała i wracała się do tego samochodu. No i w końcu idzie, ja tak patrzę na nią, mówię, już miałem koc znieść, myślałem, że w tym samochodzie będziesz nocowała, coś ci długo zajęło to wysiadanie. A bo to wiesz, klucze trzeba znaleźć, coś trzeba znaleźć. Mówię, trzeba porządek zrobić w samochodzie. Mówię, co taka jesteś? Mówię, rozłaga. No, taki początek miałem wczoraj roku. Jeszcze raz najlepszego spełnienia marzeń. Przede wszystkim dużo zdrówka. Nygus sobie walnie przed treningówkę. Już czeka. W ciągu pół godziny zacznie działać. I lecę napierdzielać, słuchajcie, bicki. Pozdrawiam serdecznie.